Wracamy do praktyk zielarskich. Działa ona przeciwzapalnie, pomaga w walce z nieświeżym oddechem. Wielu producentów dodaje zioła tylko symbolicznie, żeby Dzień dobry wieczór. Czy zastanawiałeś się, jak ludzie kiedyś dbali o jamę ustną, zanim jeszcze pojawiły się pasty, płukanki i szczoteczki do zębów? W starożytnym Egipcie żuto korzeń miswaka, w Chinach już tysiące lat temu stosowano szałwię i goździki, a w średniowieczu popularne były płukanki z tymianku i rumianku. Bez fluoru, bez elektrycznych szczoteczek, a jednak jakoś dawali sobie radę. A dziś, mimo tysięcy różnych past i szczoteczek, coraz częściej wracamy do praktyk zielarskich. Mamy gotowe mieszanki ziołowe, na przykład zioła na zdrowe dziąsła lub pasty do zębów z zawartością ziół, które często w reklamach są panaceum na zdrowe zęby i dziąsła. Niewątpliwie ziołolecznictwo to ważny element profilaktyki, jak i leczenia wielu chorób. W stomatologii również istotny, ale jak we wszystkim warto kierować się też zdrowym rozsądkiem. No to przejdźmy do konkretów, które zioła naprawdę pomagają. Z pewnością słyszeliście o szałwii lekarskiej. Działa ona przeciwzapalnie, antyseptycznie i ściągająco. To klasyka w leczeniu stanów zapalnych błony śluzowej. Podobnie jak rumianek, który jest niezwykle delikatny, a przy tym skuteczny. Łagodzi podrażnienia i przyspiesza gojenie. Działa przeciwbakteryjnie i uwaga, mogą go używać nawet bardzo małe dzieci. Jest to bezpieczne zioło dla najmłodszych, o czym wszyscy rodzice zapewne już wiedzą. Podobnie działa tymianek, ale ma zdecydowanie większe właściwości antybakteryjne i uwaga, pomaga w walce z nieświeżym oddechem. Pewnie wielu z Was kojarzy ten specyficzny zapach dentysty, a bardziej gabinetu stomatologicznego. Dla wielu osób to aromat dzieciństwa, bo był i często wciąż jest nieodłącznym elementem wizyty u dentysty. Czasem przywodzi na myśl kuchnię świąteczną, ale w kontekście gabinetu stomatologicznego staje się zapachem równie rozpoznawalnym jak niestety dźwięk wiertła. Eugenol to naturalny związek chemiczny pozyskiwany z olejku goździkowego, a ten olejek z pąków goździkowca korzennego. W stomatologii znalazł szerokie zastosowanie jako składnik wielu preparatów, które łagodzą ból i stany zapalne. Eugenol wykazuje działanie przeciwbakteryjne, przeciwbólowe i, co bardzo ważne, działanie lekko znieczulające, dzięki czemu był wykorzystywany w medycynie ludowej na długo przed tym, jak pojawił się w oficjalnej stomatologii. W XIX wieku olejek goździkowy był jedną z nielicznych substancji, które łagodziły ból zęba bez interwencji chirurgicznej. Mimo rozwoju nowoczesnych technologii do dziś jest on ceniony za swoją skuteczność, naturalne pochodzenie i charakterystyczny zapach, który bywa kojący przynajmniej do momentu, gdy nie usiądziemy na fotelu dentystycznym.
Oczywiste prawdy, często przekazywane z ust do ust, stają się mitami. I podobnie jest w przypadku ziół. Czasem mówi się, że zioła leczą wszystko, nawet paradontozę. Brzmi pięknie, ale niestety to nieprawda. Paradontoza to poważna choroba tkanek przyzębia o złożonej etiologii i wymaga ona konkretnego leczenia. Tylko regularne wizyty higienizacyjne w dużym stopniu zapobiegają stanom zapalnym dziąseł i paradontozie. Zioła natomiast mogą łagodzić objawy, na przykład zmniejszyć stan zapalny, ale nie zastąpią profesjonalnego leczenia, jak i regularnej higieny jamy ustnej w zaciszu własnej łazienki. To nieprawda, że zioła rozpuszczają kamień nazębny. Również nie zregenerują one zniszczonych już dziąseł, a tym bardziej nie odbudują kości. Osobiście zawsze zalecam swoim pacjentom płukanie jamy ustnej różnymi mieszankami ziołowymi. Zioła takie poprzez swoje działanie przeciwzapalne i łagodzące wspierają leczenie np. po zabiegach chirurgicznych i są dobrym uzupełnieniem codziennej higieny jamy ustnej. Ale uwaga! Nigdy nie zastępują leczenia i codziennego mycia zębów. Z wszechobecnej reklamy produktów do higieny jamy ustnej możemy dowiedzieć się, że pasta z napisem ziołowa jest bardziej naturalna i tym samym uważana za lepszą. No właśnie, ale czy na pewno? Wielu producentów dodaje zioła tylko symbolicznie, żeby ładnie pachniało i dobrze wyglądało na opakowaniu. Nie ma tam realnej ilości składników aktywnych, tylko marketingowy listek mięty na etykiecie. Dlatego tak jest w przypadku wszystkich produktów. Trzeba zawsze dokładnie czytać skład. Jeśli szałwia, rumianek czy eukaliptus są na końcu listy, to znaczy, że ich tam jest tyle co nic. Ziołowa pasta? Tak, ale jeśli ona ma działanie potwierdzone i sprawdzone, a z tymi potwierdzonymi badaniami jest różnie, więc należy zawsze brać poprawkę, że to tylko zielony branding. Proszę zapamiętać, że jest ogromna różnica między ziołami do parzenia, czyli ziołami w formie sypanej, liściastej, a ziołami w saszetkach, torebkach ekspresowych. Ta różnica dotyczy przede wszystkim formy surowca, jakości, mocy działania oraz sposobu przygotowania. Zioła sypane luzem to całe liście, kwiaty, korzenie lub łodygi minimalnie przetworzone. Widać, co parzysz, na przykład rumianek to rumianek, a mięta to mięta. Mają więcej składników aktywnych, bo nie są one rozdrobnione do pyłu. Natomiast fabrycznie przygotowane zioła w saszetkach to najczęściej pył lub odpady po rozdrobnieniu i to nie tylko ziół. Czasem zawierają one mieszanki z dodatkami aromatów lub cukrów, szczególnie te w marketowych herbatach ziołowych.
Trudno ocenić jakość takich ziół, bo nie widać, co jest w środku w saszetce. Więc jeśli zioła, to takie jak nasze babcie przygotowywały. Zdecydowanie lepiej sobie samemu zaparzyć całe liście i kwiaty. Podsumowując, nie podchodźmy zbyt optymistycznie do reklam zapewniających o supermocy gotowych produktów zawierających zioła, bo różnie z tym bywa. A napary ziołowe są niewątpliwie i skuteczne, i wspierają zdrowie jamy ustnej, ale wymagają z naszej strony trochę więcej zaangażowania i pracy. I uwaga, nigdy nie można traktować ich jako zamiennika codziennych nawyków. Przekieruj ten film innym, by się również mogli o tym dowiedzieć. Zasubskrybuj ten kanał i proszę, daj kciuk w górę. Do zobaczenia.